Nasze dzieci powoli się zbierają. Super. Cześć Leon. Słuchajcie, dobrze was widzieć. Ojej. Dobrze was widzieć. Cieszę się, że jesteśmy tutaj zgromadzeni w tak ważnym dniu, w tak znaczącym dniu, bo dzisiaj jesteśmy tutaj, żeby świętować. Mamy wielkie święto, chrzest dwóch osób ze społeczności MIASTO, Martyny i Maćka. I bardzo się z tego cieszę. To będzie wielkie święto, bo wiecie, po takim czasie lockdownów, pandemii, tego wszystkiego, potrzebujemy mieć czas świętowania, potrzebujemy świętować to, że wciąż ludzie się nawracają, że wciąż ludzie szukają i pragną Ewangelii. Więc to jest wielkie święto, ale zanim będziemy świętowali, będę mówił o tym wielkim święcie, to chciałem jeszcze moje osobiste święto dzisiaj przytoczyć, ponieważ dzisiaj jest 5 września i dokładnie 6 lat temu miałem to szczęście, że moja żona jakimś cudem zgodziła się, że będzie ze mną do końca swoich dni, do końca naszych dni. I dzisiaj świętujemy 6 lat i chciałbym cię tutaj zaprosić, Paulino, bo tak, bo wiecie, bo bez ciebie to ani moja służba, ani moje życie w ogóle by nie mogło się wydarzyć i nie miałoby sensu. I bardzo cię kocham, dziękuję ci za to i chcę, żeby wszyscy wiedzieli, że naprawdę to, co się dzieje tutaj, dzieje się nie dzięki mnie, ale dzięki temu, że Paulina mnie wspiera. <laughs> Kocham cię bardzo.
Zawsze niespodzianka.
<laughs> Kocham cię. Dobrze, więc osobiste święta już załatwione. Dzisiaj nic rano mojej żonie nie dałem i tak czułem, że jest napięcie, ale... <laughs> Słuchajcie, dzisiejsze przesłanie będzie zatytułowane Pokochani, aby kochać. Pokochani, aby kochać. Dlaczego tak? Dlatego, że wiecie, historia każdego chrztu, również tego dzisiejszego, każda historia, w której Bóg odgrywa główną rolę, ona zawsze jest czymś, co sprowadza się do miłości. Bo tak przeżywamy relację z Bogiem. Przeżywamy relację z Bogiem, przeżywając miłość. To jest tak, że doświadczamy Go, przeżywamy, otrzymujemy miłość, poznajemy Go, poznając miłość. Wszystko, czego doświadczamy, doświadczamy przez miłość, bo Bóg jest miłością. Tak czytamy o Nim w Jego Słowie, tam gdzie nam się objawia, On jest miłością. A więc jeżeli chcemy Go poznać, chcemy z Nim mieć relację, chcemy z Nim żyć, zawsze to się sprowadza do miłości. I chcę powiedzieć coś bardzo ważnego. Jeśli chcę ci powiedzieć, że może coś poznawałeś, ale na pewno to nie był Bóg. Dlatego, że Boga nie możesz poznawać inaczej jak przez miłość. Może poznawałeś ludzi, którzy mówią, że reprezentują Boga, którzy chcą ci opowiadać o Bogu, ale nie byli pełni miłości. I rzeczywiście tak mogło być, tak się zdarza czasem. Może poznałeś jakiś kościół, który nazywał siebie kościołem, ale nie doświadczałeś w nim miłości.
Też tak mogło być. Ale chcę cię zapewnić, że jeśli pozwolisz sobie na to, albo jeśli zapragniesz tego, żeby poznać Boga, to nie możesz Go poznać inaczej, jak tylko przez miłość. Nie ma opcji, żeby poznać Go inaczej, jak przez miłość. Tylko przez miłość, bo On jest miłością. I historia każdego chrztu musi się zacząć w tym właśnie miejscu. W tym miejscu, gdzie ktoś poznaje niepojętą miłość Boga. Doświadcza niepojętej miłości Boga. Zaczyna obserwować tę miłość, jak ona jest żywa i prawdziwa w jego życiu. Nie gdzieś w książkach, w jakichś historiach, ale w jego życiu. Doświadcza niepojętej miłości, na którą nie zasługiwał. I zobaczcie, w liście do Rzymian w 5 rozdziale, 8 wersecie czytamy: Bóg natomiast daje dowód swojej miłości do nas, przez to, że gdy jeszcze byliśmy grzesznikami, Chrystus za nas umarł. Każdy z nas zmaga się z jakimiś słabościami, z jakimiś wątpliwościami, z grzechem, z jakimiś błędami, które popełniliśmy w przeszłości, w których może teraz tkwimy. Nie ma takiej osoby, która żyła doskonałym, sprawiedliwym życiem. Właściwie egoizm zżera nas od środka i nawet jak staramy się być jak najbardziej życzliwi, jak najmilsi, jak najbardziej hojni, to i tak wszystko to w jakimś stopniu jest przesiąknięte naszym egoizmem, dlatego że diabeł właśnie cały czas próbuje przez pożądliwość naszych oczu, serca, pychę życia, cały czas próbuje wpływać na nas i oszukiwać nas, że to jest to, co da nam szczęście. Nie ma takiej osoby, która by nigdy nie plotkowała, nigdy by nie zrobiła czegoś nie do końca fajnego, jakiegoś szemranego interesu, jakiegoś, nie wiem, wyładowania złości. Nie wiem, próbuję dać jakieś takie najbardziej prozaiczne przykłady, bo często jest tak grzech, grzech i nam się to kojarzy, grzech, nie wiem, że trzeba być jakąś nierządnicą albo mordercą, ale tutaj nie, właśnie chodzi o to, że my nie musimy być mordercami lub nierządnicami. Wystarczy po prostu, że jesteśmy sobą. Wystarczy, że jesteśmy sobą. I okazuje się, że nie potrafimy żyć doskonałym życiem. I teraz cała Ewangelia sprowadza się do tego, że owszem, ty nie jesteś doskonały, nie, masz swoje słabości, masz swoje zmagania, zmagasz się z jakimś grzechem, nie jesteś doskonały w swoim życiu, ale Ewangelia polega na tym, że nie musisz taki być. Dlaczego? Bo Jezus taki jest i to wystarczy, że On jest doskonały i że chce zapłacić za nasze winy. To jest Ewangelia. Come on, czy ktoś tu się cieszy z tego?
Wszyscy przyjmują to. Za dużo o tym grzechu. Wszyscy się za bardzo przejęli. Słuchajcie, to jest dobra nowina. Kiedy mówimy o grzechu, nie po to, żeby nas dobić, ale mówimy po to, żeby objawiła się jeszcze większa łaska i miłość w Jezusie Chrystusie. I to jest Ewangelia. I każdy z nas doświadcza tej niepojętej miłości, może doświadczyć tej niepojętej miłości i w tym miejscu zaczyna się historia chrztu. Kiedy doświadczasz tego, to dzieje się w twoim wnętrzu, to dzieje się w tobie. Twój duch jest przemieniony, bo przyjmujesz go do swojego życia. I chrzest jest zewnętrznym znakiem tego, co dokonało się wewnątrz. To nie jest tak, że chrzest teraz w tym momencie coś magicznego wydarzy się w tej wodzie. Jeżeli ktoś oczekiwał tego albo zastanawia się nad tym, to może podejść i zobaczyć, że to jest zwykła woda. Nie jest ani święcona, ani nie jest jakaś przefiltrowana. Nic z nią nie robiliśmy. Nie jest gazowana, żadna inna. Po prostu to jest woda, woda z kranu. Nalaliśmy wczoraj, znaczy ja nie nalewałem, ale Patryk z Arturem 3 godziny nalewał tę wodę, <laughs> więc jest w miarę świeża. <laughs> Dacie radę. Zwykła woda! Zwykła woda, ale chodzi o symbol pewien tego, co się dokonało wewnątrz Martyny i Maćka i dokonało się wewnątrz każdej osoby, która już przyjęła chrzest. A więc poznała niepojętą miłość, jej duch został przemieniony. I myśli dalej są różne. Zachowania również są różne. Dalej nie jesteśmy doskonali. To jest proces tego przemieniania się, ale nasz duch już jest nowy, już jest odnowiony. I chrzest symbolizuje to, że zanurzamy się z tym starym duchem, starym życiem i wynurzamy się z nowym w Jezusie Chrystusie. To jest symbol tego. Ale nie dokonuje się nic magicznego. Jeśli miałeś 5 kg nadwagi, dalej będziesz miał te 5 kg na znak. Tak samo jak to nie jest tak, że kiedy 6 lat temu poślubiłem moją żonę, to wtedy, żeby była moją żoną, że po prostu liczę na to, że się zgodzi. Ale to było już dużo wcześniej. Ale był ten dzień, 5 września 2015, kiedy ślubowaliśmy sobie przed Bogiem i przed Kościołem, że będziemy ze sobą do końca życia. I teraz wiecie, ja już nie pamiętam, który dzień to był, kiedy ja ją pierwszy raz poczułem, kocham Paulinę, kocham moją żonę. Ale pamiętam 5 września, kiedy jej ślubowałem, że będę ją kochał i że będę z nią do końca mojego życia. I o to samo chodzi w chrzcie. Nie będziesz pamiętał tego dnia może, kiedy tak tego dnia po prostu doświadczyłeś czegoś wewnątrz siebie, przekonałeś się, tak wierzę, że Jezus Chrystus jest Panem, jest Zbawicielem. Ale będziesz pamiętał dzień 5 września 2021, kiedy zanurzyłeś się w tej wodzie jako znak tego, że jesteś ślubowany Jezusowi do końca swoich dni, na całą wieczność. O to w tym wszystkim chodzi. Taki to ma sens.
I dzięki temu, że Jezus pokochał nas, kiedy my jesteśmy grzesznikami, kiedy jesteśmy w tym swoim syfie, błocie wszystkich zmagań, kłótni, żądz i tak dalej, doświadczamy tej miłości i od teraz możemy żyć w wolności, w niesamowitym poczuciu tego, że wiemy, dokąd zmierzamy. To już nie jest tak, że jakiekolwiek uczynki mogą nas oddzielić albo przybliżyć do Boga. Nie wiem, może kiedyś słyszałeś o tym, że jeśli będziesz mówił pacierz każdego dnia, wtedy będziesz bliżej Boga. Jeśli będziesz przestrzegał jakichś tam zakazów, nakazów. Ale chcę ci powiedzieć, że jeśli rodzisz się na nowo i przyjmujesz zbawienie z łaski, tak jak jest to napisane w Biblii, to tam nie chodzi już o żadne uczynki. Tam już nie ma żadnych uczynków. Tam wszystko się dokonało w Jezusie Chrystusie. I to jest niezwykła wolność, w której możemy żyć. Maciek i Martyna nie są doskonali. Trochę ich poznałem. Trochę ich poznałem i wiem, <laughs> że nawet mimo, że już dawno są nowonarodzeni, to dalej mają swoje wyzwania. Dokładnie tak jak ja i każdy z was, który się śmiał przed chwilą. <laughs> Ale ich duch już jest nowonarodzony. Już nic ich nie oddzieli od Bożej miłości. Już nic ich nie oddzieli od wieczności. To jest Ewangelia. Za mało się o tym głosi, ale to jest prawda Ewangelii. To jest to, czego nikt nic nie może ci dać. Nikt nie może ci dać. Tylko Jezus Chrystus. Zostałeś pokochany. Ale co jest piękne w tym, że kiedy doświadczasz tej niepojętej miłości, kiedy doświadczasz tego nowego życia w Chrystusie, to nie chcesz go zachować dla siebie. I wiecie, to jest taki stereotyp. Wiara to jest moja prywatna sprawa, ale to nie ma nic wspólnego z Ewangelią, bo Ewangelia nigdy nie była prywatną sprawą, bo jeśli doświadczysz prawdziwej miłości Boga, niepojętej miłości Boga, już nigdy tego nie zostawisz dla siebie. Już nigdy. To jest zbyt piękne. Zbyt piękne, żeby to przemilczeć. Zbyt piękne, żeby to zachować. Mój przyjaciel i pastor w ICF Bydgoszcz, Michał Włodarczyk, często mówi, Ewangelia jest zbyt piękna, żeby ją przemilczeć. Nie da się jej przemilczeć, dlatego jesteśmy pokochani. Po co? Po to, aby kochać, aby dalej dzielić się tą miłością, przesłaniem miłości, które jest w Chrystusie. I w Jana 13 rozdziale 34-35 czytamy, daję wam nowe przykazanie. Jezus mówi, kochajcie się wzajemnie, kochajcie jedni drugich tak, jak ja was ukochałem. Potem wszyscy poznają, że jesteście moimi uczniami, jeśli jedni drugich. Mówi, jest jeden znak rozpoznawczy. Miłość, którą się dzielisz, ale nie jakaś uniwersalna miłość, nie jakaś taka miłość, każdy rozumie jak chce sobie miłość, miłość, którą jest Bóg. I tą miłość, z tej miłości mamy być rozpoznawalni, z tej miłości mamy być znani i tą miłością chcemy się dzielić, o niej chcemy świadczyć. Chcemy świadczyć o tym, że Jezus przemienił nas swoją miłością, swoją łaską, zbawieniem, które mamy w Nim. O tym chcemy mówić, bo tego doświadczyliśmy. Nie doświadczyliśmy jakiejś miłości definiowanej tak jak tyle, ile jest ludzi na tym świecie, ale definiowanej przez to słowo, w którym Bóg się objawia. To jest miłość, z której mamy być znani.
Nie z naszych doktryn, nie z naszych teologii, nie z naszych budynków, ale mamy być znani z miłości, którą jest Bóg. To jest nasz znak rozpoznawczy. I ludzie rozpoznają w tobie Jezusa, jeśli będziesz znany właśnie z takiej miłości. I chcę podzielić się z wami kilkoma rzeczami, które mogą nam pomóc w tym, abyśmy byli znani z miłości. Mogą pomóc nam w tym, żeby ludzie rozpoznawali w nas miłość Jezusa Chrystusa. I pierwszą rzeczą jest to, że musimy być napełnieni wiarą. Wiecie, nie można podobać się Bogu, nie można mieć z Nim relacji bez wiary. Lubię różne zasady chrześcijańskie, ale nie wierzę w Boga. Nie ma takiej opcji. Wiara jest tym, co napędza nasze życie. Sprawiedliwy z wiary żyć będzie, czytamy w Słowie Bożym i tak właśnie jest. Ponieważ z wiary bierze się relacja z Bogiem. Bo nie mamy żadnych dowodów na to, że Bóg istnieje. Ale nie mamy również żadnych dowodów na to, że nie istnieje. Wszystko sprowadza się do wiary. Możesz wierzyć w to, że On nie istnieje, możesz wierzyć w to, że On jest i że jest żywy. Możesz mieć poczucie, że nie, Bóg nie działa, nie widzę Jego działania i to jest moim dowodem na to, a możesz mieć przekonanie, doświadczam Bożej miłości, doświadczam Jego działania, tego, że On jest żywy, że On po prostu działa w realny sposób i to jest przekonaniem dla mojej wiary. To sprowadza się do wiary. Nie wiem, czy jest jakiś kościół, który mówi, mamy dowody na istnienie Boga. Są różne środowiska, które mówią, mamy dowody na nieistnienie Boga, ale jeszcze nigdy nie udało im się tak naprawdę wygrać tej dyskusji. Nie ma odpowiedzi na tę dyskusję i właśnie na tym to polega. Bóg wcale nie chce, żeby były dowody. Gdyby chciał, już by to zrobił. On chce naszej wiary. Chce naszej decyzji. Tego, że jesteśmy w stanie powiedzieć tak, ja wierzę. Ja wybieram wiarę pośród świata pełnego niewiary. Ja wybieram, że zanurzę się w tej wodzie i dam świadectwo tego, mimo że dla niektórych to może być absurdalne, może być abstrakcyjne, ale wybieram wiarę jako świadectwo mojej relacji z Bogiem. Wiecie, bez tego nie jesteśmy w stanie nigdzie pójść. Wszystko zaczyna się od wiary. I ona nie weźmie się z tego, że ktoś da ci dowody, ale weźmie się z twojego doświadczenia. Z tego, że powiesz, Boże, przyjdź do mojego życia, bo ja już nie daję sobie rady. Nie daję sobie rady ze swoimi słabościami, z złymi nawykami, z moim małżeństwem nie daję sobie rady, z moją pracą, ze zmęczeniem, z chorobą. Nie daję sobie rady i potrzebuję Ciebie, bo nikt inny nie może mi pomóc. Od tego się zaczyna, od wiary. Od wiary. Druga rzecz, która może nam pomóc w tym, żebyśmy byli znani z tej miłości, którą jest Jezus, którą jest Bóg, to to, że będziemy prawdziwie łaskawi. Prawdziwie łaskawi. Bo tylko prawda i łaska mogą doprowadzić nas i mogą doprowadzić każdego innego do tego, co świętujemy dzisiaj. Do nowonarodzenia, do miejsca decyzji o chrzcie. Sama prawda Która objawi to, jak jesteśmy słabi bez Boga, jak nie dajemy sobie rady i choćbyśmy mieli mnóstwo pieniędzy, choćbyśmy mieli mnóstwo przyjaciół, mnóstwo followersów, czegokolwiek tam sobie wymarzymy, to i tak sami nie jesteśmy w stanie usprawiedliwić siebie, nie jesteśmy w stanie siebie zbawić i dać sobie rady z jakimiś obszarami naszego życia. To może nas zniszczyć, ta prawda? Jak wielu ludzi dzisiaj niszczy na świecie. Ale sama łaska może sprawić, że będziemy wierzyli właśnie w taką tanią Ewangelię, czyli właściwie Jezus wszystko zrobił, więc ja będę dalej żył beznadziejnym życiem, w którym na niczym mi nie zależy, ale przynajmniej będę miał poczucie, że ktoś za to zapłacił. Potrzebujemy tego i tego, prawdy i łaski, więc musimy być prawdziwie łaskawi, musimy dawać ludziom i łaskę, i prawdę. I zobaczcie, w Jana 1,17 czytamy, o ile bowiem prawo zostało nadane Mojżeszowi, czyli w Starym Testamencie czytamy o prawie, o tym jakichś właśnie zasadach, nakazach, w których Bóg przygotowywał ludzkość na przyjście Mesjasza. O tyle łaska i prawda nastały dzięki Jezusowi Chrystusowi. Nie tylko łaska, ale również prawda. Nie tylko prawda, ale również łaska. Te dwie rzeczy są potrzebne. I takie świadectwo musimy dawać światu, prawdy i łaski. Nie zmieniać definicji grzechu, nie zmieniać definicji zbawienia i wszystkich innych definicji biblijnych, ale również nie walić nimi prosto w twarz, a tym, czym walić prosto w twarz, to łaska. To łaska. Prawdziwie łaskawi. A więc napełnieni wiarą, bo bez wiary nie można zrobić żadnego kroku w relacji z Bogiem i prawdziwie łaskawi. A dalej zdeterminowani. Myślę sobie o tym, że to musi być zaskakujące, szczególnie w takim kraju jak nasz, że decydujesz się na to, żeby jako dorosły człowiek wejść do jakiegoś basenu, zanurzyć się, wynurzyć, cały mokry i po prostu ludzie śpiewają o Bogu i o co chodzi. Trzeba być zdeterminowanym, żeby to zrobić. Tak samo jak trzeba być zdeterminowanym, żeby widząc kogoś w trudnej sytuacji, pójść i zacząć z nim rozmawiać o Bogu. W twojej pracy, w twojej szkole, na uczelni, gdziekolwiek jesteś, do twojego sąsiada. Trzeba być zdeterminowanym. Łatwiej jest po prostu kiwnąć głową, dzień dobry, dzień dobry i pójść w swoją stronę. I powiedzieć, Duch Święty mnie nie pokierował tam. Duch Święty mi nie powiedział, że mam mu ogłosić Ewangelię. Ale chcę wam powiedzieć, że trzeba być zdeterminowanym i Jezus nas do tego wzywa. Jezus był zdeterminowany. On naprawdę wchodził z buta, wchodził z buta w ten cały religijny establishment faryzeuszy i głosił, i opowiadał, i widział trędowatych, nie wolno ich było dotykać, ale on ich dotykał i ich uzdrawiał, co więcej. Wszedł do świątyni, wywrócił stoły i powiedział, tak nie może wyglądać świątynia mojego ojca.
Był zdeterminowany, żeby ogłaszać prawdę, ale i łaskę, łaskę, ale i prawdę. Był zdeterminowany, żeby świadczyć, żeby ogłaszać światu, że Jezus jest Bogiem, że jest miłością i nie ma innego zbawienia, jak tylko Jezus Chrystus. Dziękuję Ci, Sumion. Nawet mając Stefana Henryka na rękach, to i tak <laughs> hajpujesz. Stefan Henryk. Za dużo tych dzieci nowych w mieście. Za chwilę Beniamin i jeszcze paru innych. Dobrze, chwała Bogu. Napełnieni wiarą, prawdziwie łaskawi, zdeterminowani i wytrwali. Wytrwałość to jest coś niezwykle potrzebnego w relacji z Bogiem. W relacji z Bogiem, w relacji małżeńskiej, w budowaniu biznesu. Właściwie wytrwałość jest niezwykłą cnotą, niezwykłą wartością, która jest potrzebna, ale w świecie, który przyspiesza, pędzi i cały czas po prostu stwarza nowe możliwości, trudno jest być wytrwałym. Bo jeśli coś ci się nie udaje, po prostu możesz to zmienić i szybko zacząć coś innego. Bardzo często spotykamy się z tym hasłem tu i teraz, tu i teraz, tu i teraz. To, co jest wartościowe, to, co jest znaczące, jest tu i teraz. Ale jeśli skupiasz się tylko na tym, co jest tu i teraz, to na pewno ciężko będzie ci budować życie na wytrwałości. Ciężko będzie ci zdobyć wytrwałość. Ja jestem przekonany, że nie chodzi tylko o to, co jest tu i teraz. Wiecie, mamy dane na tym świecie 70, 80 lat. Niektórym się udaje być tutaj 100. Wtedy wszyscy wow, ale niezły wynik. Ale wiecie, okazuje się, że każdy, kto ma na przykład tak jak ja 30, stwierdza, że szybko poleciało. Najpierw masz 5, 10, 15, 20, wydaje ci się, jeszcze dużo czasu. A teraz mam 30 i myślę sobie, kurczę, teraz już mam jakieś inne wyzwania przed sobą. 30 lat po prostu poszło. Szczególnie ostatnie 10. I potem rozmawiam z moją mamą, mówi, słuchaj chłopcze. Dobra, nieważne. <laughs> Nie będę mówił o wieku mojej mamy. Ale mój tata mówi, słuchaj chłopcze, 65 lat, to jak poleciało dopiero. Szybko zlatuje życie i okazuje się, że 60 lat to wcale nie jest tak dużo. Ale przez 60 lat możesz skupiać się tu i teraz, tu i teraz. Wydaje się, że masz dużo czasu, ale nagle stajesz u progu tego końca życia i mówisz, tu i teraz już nie ma znaczenia. Liczy się, co jest po drugiej stronie. Liczy się, co jest po drugiej stronie. Dlatego jestem przekonany, że nie chodzi tylko o to, co jest tu i teraz, ale to, co jest tam i wiecznie. Nie tylko tu i teraz, ale tam i wiecznie. I wiecie, ja dzisiaj świętuję i raduję się dlatego, że Maciek i Martyna zadbali o to, co jest tam i wiecznie. Oni dalej będą się zmagali ze swoimi wychowawczymi sprawami małżeńskimi, zawodowymi. Jeszcze mogę tam wymieniać wiele. <laughs> Ale tak jak każdy z nas, tu nie chodzi o to, że zdradzam jakieś wielkie tajemnice, przecież każdy z nas ma te wszystkie zmagania.
One są tu i teraz. Ale jest jeszcze coś, co jest tam i wiecznie. I warto o to się zatroszczyć. Warto o tym pomyśleć, co jest tam i wiecznie. Chrzest jest taką pieczęcią, że to, co jest tam i wiecznie, jest pewne. Bo nic nie oddzieli cię od Bożej miłości. Żadne uczynki, złe czy dobre, nie przybliżą, nie oddalą. Twoja wieczność jest pewna. Dlatego chcę nas dzisiaj właśnie zostawiać z taką refleksją. Czy dbasz o to, co jest tam i wiecznie? Czy dbasz o to, co jest tam i wiecznie? Bo jestem przekonany, że liczą się również te skarby, które nas czekają w wieczności. Że za chwilę minie nam życie i będziemy zastanawiali się, czy to wszystko miało znaczenie. Budowanie domu, nie wiem, kupowanie samochodu, to jak się ubieram, to co jem. To ma znaczenie tu i teraz, ale tam i wiecznie już nie. Więc zatroszcz się o to, co jest tam i wiecznie. I kończąc, Mateusza 5, 14 do 16 czytamy werset, z którego w ogóle wzięło się nasze słowo. Zapatrzyłem się na Patryca, który pracuje na klawiszu. Wzięła się nasza społeczność z tego wersetu właśnie. Czytam tam, wy jesteście światłem świata i nie da się ukryć miasta, które leży na górze. Jezus mówi, nie zapalają też lampy, by ją postawić pod garnkiem. Światło umieszcza się na świeczniku, skąd obecne w domu świeci najskuteczniej. Tak niech i wasze światło świeci wobec wszystkich. Niech ludzie zobaczą wasze szlachetne czyny i wielbią waszego Ojca w niebie. To, co robimy w społeczności miasto, robimy właśnie po to, aby być światłością świata, aby być miastem położonym na górze. Nie po to, żeby chować się pod garnkiem, ale żeby stanąć na świeczniku. Ale nie po to, żeby znaleźć swoją pychę i swoją chwałę, ale żeby oddać chwałę Bogu. Żeby ludzie mogli zobaczyć, jaką miłością jest Jezus Chrystus. Żeby ludzie mogli zobaczyć, jak można zadbać nie tylko o to, co jest tu i teraz, ale tam i wiecznie. Żeby ludzie mogli zobaczyć nie tylko to, że ktoś ma fajną społeczność, fajnych znajomych, ale to, że Bóg jest żywy i działa w realny sposób. To robimy w tym miejscu. Nie chowamy się, ale świadczymy głośno o tym, że nasz Bóg jest miłością. I chrzest jest odważną deklaracją, właśnie jest postawieniem siebie na świeczniku. Dzisiaj oni będą tutaj, wy będziecie siedzieli bezpiecznie w swoich ławkach, a oni będą tu na świeczniku, zanurzani, po prostu zmoknięci i zmyci z makijażu. Ale stają tutaj po to, żeby zaświadczyć o tym, że Bóg zmienił ich życie. Bóg zmienił ich życie i to jest świadectwo, które chcą pokazać światu. Chcą pokazać swoim bliskim, nam jako Kościołowi, wszystkim, którzy nas oglądają online. Chcą pokazać, że Bóg jest żywy, Bóg daje swoją miłość, swoją łaskę każdemu. I to jest piękne, że kiedy dajesz to świadectwo chrztu, to pokazujesz jedną bardzo ważną rzecz. Że skoro Bóg mógł dotknąć mnie, może dotknąć również ciebie. Skoro Bóg mógł przemienić moje życie i zaprosił mnie do nieba, może zaprosić również ciebie. I to jest piękno Ewangelii, Kościele. I dlatego nie chowamy się jako miasto.
Chcemy widzieć ludzi, którzy są przemienieni przez Bożą łaskę. Nie chcemy widzieć doktryny, eventu, budynku. Góra jest symbolem spotkania Boga z człowiekiem. I marzę o tym, żebyśmy w społeczności MIASTO byli takim miejscem, w którym ludzie spotykają się z Bogiem. W którym ludzie spotykają się z Bogiem, doświadczają miłości i mogą powiedzieć, jestem pokochany po to, aby kochać. Doświadczyłem miłości, którą chcę zanieść dalej. Amen? Amen. W takim razie przejdźmy do dzieła. Zapraszam was tutaj. Tak jest. Adam nam pomoże. Chodźcie z tej strony. Tak, do środka. Dobrze. Tutaj, proszę. Jeszcze na dole możecie pozostać. Tak? Adaś, gotowy jesteś? Dobrze. To nie działa. Dobra. To Martyna, ty pierwsza wchodzisz. Adaś, daj mi rękę. Na dół jeszcze. Jeszcze. Jeszcze, dobrze. Musisz teraz troszkę niżej. Wyciągnij, Adaś, to. Dobrze. Mikrofon jest? Teraz zadam trzy pytania Martynie. Takie podstawowe dotyczące wyznania jej wiary. I wtedy zanurzymy ją. Ochrzcimy, znaczy się. Martyna, czy wierzysz, że Jezus Chrystus jest Bogiem?
Wierzę.
Czy wierzysz, że zmarł i zmartwychwstał, abyś mogła mieć życie wieczne?
Wierzę.
I czy chcesz służyć Mu do końca swoich dni?
Tak, chcę.
Okej. A więc na podstawie twojego wyznania wiary chrzczę ciebie w imię Ojca, Syna i Ducha Świętego. Uwaga, do tyłu. Może też i tutaj. Proszę. Okulary. <laughs> Fajnie. Leon mówi, że fajnie. <laughs> Dobrze. <clears throat> Mikrofon. Maciej, czy wierzysz, że Jezus Chrystus jest Bogiem?
Wierzę.
Czy wierzysz, że zmarł i zmartwychwstał, abyś miał życie wieczne?
Wierzę.
Czy chcesz służyć Mu do końca swoich dni?
Tak, chcę.
Na podstawie wyznania twojej wiary chrzczę Ciebie w imię Ojca, Syna i Ducha Świętego.
I tutaj, tutaj. A. Zapraszamy. O! Wielkie brawa dla nich. Teraz was zapraszamy, żebyście się przebrali. Tak, tam. A my możemy powstać i zaśpiewać jedną pieśń uwielbienia. Za chwilę będziemy się o nich dalej modlić.